Zbalansowana postać! O, nad ile na trzy albo cztery strzały mnie ściągnął. Dlatego potrzebuję zachodni, żebyś tak nie odpalał właśnie. O, shit. Boże, miałeś jedno zadanie, wypierdalać stąd. A dlaczego mamy na... Pierdolony, zbalansowany, kurwa, mastery. Ja jebie. To jest koniec gry. Nie. That's why you bad mastery. Ale nie pisałem chyba tego w Champions Select, więc nawet nie wiem, co wróci. dwadzieścia L P, kur... A od tylu chyba zaczynałem dzisiaj. Czyli gram... Ile? Z sześć godzin? Od jedenastej? sześć godzin. Jestem na zero. Hmm. No to czuję słabo. Czekajcie, to muszę obejrzeć jeszcze raz ten teamfight. Głupio, bo jakbym miał ten... Jakbym wygrał tą pierwszą grę Irelią, a mogliśmy ją wygrać spokojnie, jeśli byśmy tylko potrafili grać, to miałbym serię już do platyny jedynki. A tak to jest ten na dwudziestu L P kach w gównianej platynie dwójce. Kur... Draven, zbieraj kile. O co? O fuck! Kurwa silence!
No kurwa silence.
Kurwa silence!
Jebać challenge, chodźmy się najebać.
Kurwa silence! Zostałeś gościu. Dobra. Dobra, weź się to teraz. Coś ty odjebał! A na bota co poleciał. Dobra, Draven zabił. Jest, jakby dał na mnie. Ale żebym to zjebał koncertowo.
Gdzie jest wilk? Check this guy! Holy fuck! What the fuck? Where were you whole fight? Friend, kurwa mać!